Witam wszystkich. Chciałem tak nieplanowanie opowiedzieć trochę na temat kosiarki Husqvarna. Jest to model L B sto pięćdziesiąt pięć S, rocznik dwa tysiące siedemnasty, więc kosiarka dwuletnia. Pracowała na piętnastu arach, więc areał niezbyt duży. No i miałem zamiar zrobić taką zwyczajną czyszczenie, konserwację na zimę. No jak zacząłem grzebać, no to ją trochę rozgrzebałem, jak widzicie. Pierwszym niemiłym zaskoczeniem to w zeszłym roku była wymiana oleju, gdyż w poprzednich silnikach, to silnik Briggsa, w poprzednich silnikach normalnie w dole w karterze był korek spustowy oleju. Tu został tylko zaślepiony otwór po nim. Olej, nawet instrukcja podaje, że można spuścić tylko i wyłącznie yy, poprzez wlew, który znajduje się tutaj, co wymaga yy, albo wywrócenia kosiarki do góry kołami po spuszczeniu paliwa uprzednim, albo użycia odsysarki. Yy, obudowa praktycznie jest dość cienkiej blachy. Yy, napęd tutaj był na przód. Te zabrudzenia tutaj, to tutaj przebiegał pasek klinowy napędu. Yy, minusem brak osłony tu w tym miejscu, przez co nóż rzucał trawą na pasek, pasek troszkę zawierał. Jak ściągnąłem plastikową osłonę, która tutaj była, to tu było wszyściutko zapchane trawą. Pod spodem no tak wygląda obudowa po dwóch latach niezbyt intensywnej eksploatacji. Tutaj z tyłu w zasadzie nie wiem po co plastik, osłona ma taki otwór niby do tylnego wyrzutu, którego tutaj nie ma i nie miało być. <clears throat> A bardzo chętnie tutaj się zbierała trawa, którą <clears throat> później przy czyszczeniu było ciężko usunąć. A po zdjęciu plastiku, co zrobiłem pierwszy raz w tym roku, okazało się, że producent nawet sobie nie zadał fatygi, żeby tutaj porządnie obudowę polakierować, no bo tego nie widać, plastik zasłania. E, druga osłona, ona jest umieszczona z przodu, są teraz śruby skręcone, to ona nie wejdzie na swoje miejsce, ale ona jest tutaj w tych otworach. Tu jest przekładnia od napędu ośka, ona osłania, niby jakiś taki ocynk powinien być, yy, a jest tu już dość ładnie zardzewiałe. Jak to będzie wyglądało za parę lat, to nie wiem. Yy, przekładnia napędu. Na ośce są takie małe kółka zębate. One są zabezpieczone takim sworzniem. Yy, Rozwiązanie, no cięż, ciężko się wypowiedzieć, sprawuje się dobrze, no ale tutaj y, zębatka plastikowa w kole to już wygląda, wygląda to średnio. Już widać na tym delikatne ślady zużycia. Y, koła na tulejkach ślizgowo, bez żadnych łożysk przednie. Natomiast tylne jakieś tutaj łożyska są. Ogólnie tak, wcześniej miałem kosiarkę Electrolux dwa tysiące szóstego roku. Ona w sumie chodzi do teraz na czterdziestu arach. Yy, I w porównaniu z tamtą kosiarką to tak jest duża różnica na minus, jeśli chodzi o tą nowszą. No i jeszcze z takich ciekawostek, brak w ogóle dźwięki od yy, obrotów silnika. On po prostu ma ustawione obroty i cały czas na nich chodzi. Nie da się nawet tego obniżyć, jak się nie kosi. I druga rzecz, brak yy, pompki, tej takiej gruszki gumowej, która zwykle tu była przy gaźniku, yy, do podpompowania paliwa przed rozruchem po postoju. Yy, przez to jak ona tak postoi ze dwa tygodnie, to no, cza-, czasami trzeba się trochę oszarpać, jak paliwo odpalu-, odparuje, żeby to odpalić. Yy, jedyne co tu mogę powiedzieć, to tak, yy, mocy jej nie brakuje, kosi bardzo dobrze. Yy, tyle, że widać, że się sypie po trochu. Aha, no i jeszcze ta osłona, która była, no tu było niby boczny wyrzut i mielenie, przez co nóż jest taki z zębami, tu widać. Yy, mielenie się realizowało poprzez zamykanie yy, tutaj tej osłony, ona była na dwóch śrubach przykręcona. Yy, minus był taki, że ona się po prostu non-stop zapychała i praktycznie już w trakcie pierwszego koszenia wziąłem, odkręciłem ją i nawet nie pokażę teraz, bo nie wiem, gdzie ją wrzuciłem jako rzecz bezużyteczną. No i gwinty dodam tutaj, takie są w blasze po prostu nagwintowane. No jest to jakie jest.
Jak ją zakonserwuję, poskładam, postaram się wrzucić kolejny filmik, bo w sumie nawet nie zrobiłem z jej zdjęcia, jak wyglądała w całości. Dzięki za uwagę.